Mów, kto obok ciebie już jest.
Obok mnie już jest Amelka, słuchajcie. Ja trochę tak stoję w takim dystansie z Amelką, bo boję się ciebie. Jesteś taka niepozorna. Powiedz mi, czy masz jakiś taki ulubiony, zwycięski cios karate?
Y, tak.
Pokażesz?
Tak.
Boję się. Uwaga. Aha, okej. Cia! I tak właśnie będzie teraz na tej scenie zwycięsko leć i... Takich trochę tak wiesz.
Dobrze.
Całos.
Na scenę wchodzi najsilniejsza dziewczynka w Polsce.
Ciosy swoje ćwiczyła z tatą, który jest tutaj razem z nami w studiu.
Możemy się spodziewać mocnego uderzenia.
Możemy.
Ale często życie płata figle i nie zawsze jest mocne uderzenie, a często warto dać się zaskoczyć nawet tak silnym dziewczynom, które będą śpiewać o tym, że to wszystko, czego świat potrzebuje, to w tym momencie nie tam żadne kopnięcia i uderzenia, tylko miłość. No i właśnie ona wam o tym zaśpiewa. Oto przed wami Amelia Borkowska.
What the world needs now is love, sweet love.
Jezu, jakie super!
It's the only thing that there's just only love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone.
Oh my God.
Love, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb.
Ale jak ona brzęczy fajnie!
There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time.
Mnie wbiło.
What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just a little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, oh, but just everyone. Dziękuję.
Amelia Borkowska, moi kochani! Jeszcze tak, jakoś tak nastrojowo się zrobiło.